Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na wykładzie pod tytułem Dekalog Zamożności. Ja nazywam się Fryderyk Karzełek i będę miał przyjemność spędzić z Państwem najbliższe kilkadziesiąt minut. Zacznę mój wykład od mojej ulubionej historii. Opowiadam ją od lat. Pierwszy etap, rzekomo, rozpoczął się w momencie odkrycia Ameryki. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku niektóre państwa europejskie zaczęły się globalizować na całym świecie. Tak jak przed chwilą powiedziałem, mamy określone przekonania, które są jednocześnie barierami. Te bariery, które mamy wpojone, powodują, że nie widzimy tych możliwości, jaka, jakie daje nam dzisiejsza rzeczywistość. Wyobraźmy sobie pewien sześciokąt, w którym jest sześć obszarów i te sześć obszarów decyduje o naszym szczęściu. Zamożności musimy zdać sobie sprawę z tego, że każde społeczeństwo dzieli się na pięć grup, jeżeli chodzi o zamożność. Czym jest zamożność jednak? Albo co jest jednostką miary zamożności? Proszę Państwa, zamożność, dlatego też